Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W meczu na szczycie 25. kolejki rozgrywek Wielkopolskiej Klasy Okręgowej KP Słupia pod Kępnem pokonała GKS Grębanin 5-1. Był to pojedynek, który być może zdecydował o tym, która z drużyn zagra w barażach o piątą ligę. Trzeba też przyznać, że lokalne derby pozbawione były chyba wszystkich walorów, jakimi charakteryzują się takie mecze, ale też szybkie prowadzenie gospodarzy mocno narzuciły obraz gry. Po kwadransie było już praktycznie po meczu.
Kolejny mecz, w którym bardzo łatwo tracimy bramki, zbyt łatwo. My w tak łatwy sposób niestety bramek <laughs> nie strzelamy. Za dużo jednak w tych meczach jest takich błędów, no, które potem kończą się bramkami. No i tracimy w ten sposób punkty.
Wygrywając dzisiejszy mecz, przeskoczyliśmy naszego rywala tutaj z zamiedzy. Przypomnę, że traciliśmy do nich po rundzie zimowej 8 punktów, także tym bardziej jestem zadowolony z chłopaków, z pracy, którą wkładają na treningach, zaangażowania, z zostawionego serducha na boisku przede wszystkim. No cóż, zostało nam jeszcze 5 meczy do rozegrania i zobaczymy, co to będzie dalej.
Hat-trickiem w tym spotkaniu popisał się Patryk Zawisza, po jednym trafieniu dołożyli Patryk Werner i Łukasz Rogowski. Dla Grębanina trafił Patryk Lorek.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.